Hej, z tej strony Paqul i zapraszam na kolejną misję z cyklu Command & Conquer Red Alert w edycji odświeżonej. No i dobra, dzisiaj sobie polecimy do przedostatniej misji w Hiszpanii od strony Sowietów o nazwie Sytuacja Krytyczna. Radykalna frakcja naszych sił ukradła broń biologiczną i grozi jej użyciem na stanowiskach aliantów. Ponieważ ta broń jest bardzo niestabilna, w razie użycia może zabić nas wszystkich. Musisz zniszczyć obiekt, ale najpierw trzeba zneutralizować broń. Zniszcz obronę wyspy, po czym wykorzystaj Wołkowa, żeby pomóc naszemu naukowcowi w dotarciu do biologicznego centrum, do centrum biologicznego. Jeśli któryś z nich zginie przed neutralizacją broni, misja zakończy się porażką. Kiedy naukowiec wykona swoje zadanie, zniszcz bazę.
Mission 10 initialized.
Okej, czyli kiedy naukowiec wykona zadanie, to już nie będzie nam potrzebny. Typowi Sowieci, z tego co widzę. Okej, widzę, że tutaj
Naval unit lost.
mieliśmy właściwie cztery łodzie podwodne, mamy trzy. Oczywiście musiałem coś popsuć na samym wstępie, bo po co? No ale dobra, zniszczmy sobie te zasilania cewek Tesli. Płyńmy sobie na dół, tymi popłyńmy sobie do góry. Ale z drugiej strony myślę, że chyba nie warto jednak rozdzielać, więc raczej wszyscy tutaj. Nie wiem, czy które uboty są tak naprawdę szybsze, ale tutaj mam 3, a tam mam 4, więc myślę, że chyba w pierwszej kolejności będzie dobrze, jak sobie opłyniemy tą wyspę w sumie od tej strony. No tutaj po prostu strony, którą mamy tutaj dostępną. Tutaj sobie popłyniemy za skałę i sobie z rakiet ostrzelamy tą wieżę Tesli tutaj. Tutaj już widziałem, że się jeden przeciwnik pojawił, więc myślę, że sobie też rozbijemy te nasze uboty w jakiś taki sposób, żeby go w miarę szybko załatwić. Dobra, tymi sobie tu załatańczymy. Dobra, tu sobie podpłyniemy. Dobra, tutaj mamy 4 dalej uboty, ok. To sobie strzelmy do tego. Nie wiem, czy gdzieś... O, tu jest jeszcze. Dobra, podpłyniemy sobie teraz tu i tu go spróbujemy też rozwalić. Dobra, postrzelajmy do niego tutaj. Dobra, nie istnieje.
10 minutes remaining.
Mamy 10 minut na dostanie się... A, na zneutralizowanie broni, z tego co rozumiem. Nie dostanie się na wyspę, a zneutralizowanie broni. Nie wiem, jak nam to pójdzie, bo na razie widzę, że próbuję to zrobić dość metodycznie. Po kolei i zniszczyć całkowicie razem z wieżami Tesli przeciwnika. A nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie tak naprawdę. Bo niszcząc wieżę Tesli...
Reinforcements have arrived.
Okej. Zniszczyliśmy zasilanie, więc to jest dobra wiadomość. Dobra, spróbujmy sobie zniszczyć ten okręt wojenny. Okej.
Naval unit lost.
Tutaj sobie spróbujmy zniszczyć to. A tymi musimy dotrzeć tam do góry. Dobra, podpłyńmy sobie tymi tam nieco. To sobie też zniszczmy.
Yeah, okay.
My idziemy tutaj do góry.
Okay.
W sumie tego powinniśmy ostrzelać w pierwszej kolejności.
Orders.
Aha. Że tutaj dość mocno obstawa.
Yeah, okay. Okay.
Dobra, podpłyńmy sobie gdzieś tam. Tutaj może sobie teraz podpłyniemy. Dobra, i płyńmy sobie, nie płyńmy sobie, tylko biegnijmy sobie dalej.
Yeah, okay.
Dobra, tych sobie teraz zbindujmy. Zniszczmy może od razu te wyrzutnie rakiet.
Yeah, okay.
Bo przeszkadzają tutaj, widok zakłócają i w ogóle, więc...
Yeah, okay.
Dobra. Okej, chodźmy sobie może naokoło, tylko może jednak Wołkow niech idzie pierwszy, a naukowiec niech idzie drugi. Aha, okej.
Yeah, okay.
Wiedziałem, że tu są wieżyczki przeciwlotnicze. Z czterech stron będą pewnie. Dobra, wyeliminowany.
Yeah, okay.
Idziemy sobie dalej. Tutaj musimy się dostać naszym naukowcem.
Okay.
Warning, 5 minutes remaining.
Yeah, okay.
Mamy na to 5 minut z tego co widzę.
Yeah, okay.
Dobra.
Yeah, okay.
Okej. A tu nie ma wieżyczek z tego co widzę.
Okay.
A nie, są, dobra. Aha, tam jest jeszcze jeden koleś, nie chcę go stracić.
Yeah, okay.
Dobra, zniszczmy to w pierwszej kolejności.
Warning, 4 minutes remaining.
Dobra, podbiegnijmy sobie teraz tutaj.
Yeah, okay.
I spróbujmy sobie dobiec w takim razie do tego budynku.
Okay.
Aha. Dobra, widzę, że Wołków nie jest w najlepszym stanie. Plany wykradzione, usuwanie wszystkich badań. Dobra, mamy zniszczyć wszystkie wyrzutnie.
Okej, tylko Wołkow u nas ma trochę mało życia, więc trochę się boję.
Warning, 3 minutes remaining.
No i pytanie, gdzie ja mam biec teraz?
Reinforcements have arrived.
W nogi. No to uciekamy, okej. Widzę, że tutaj poszły jakieś... Wow, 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 wow. Okej.
Mission accomplished.
Aha, i tyle, misja wykonana. Czyli to była jedna z tych misji, gdzie mieliśmy dość mocno ograniczony czas, a mianowicie mieliśmy tam niecałe 15 minut, czy tam 15 minut, żeby ją wykonać i spacyfikować buntowników Związku Radzieckiego. No i tak wyszło. Misja całkiem przyjemna, ale wydaje mi się, że mogłaby być chyba trochę bardziej nakreślona. W sensie tak, żeby było wiadomo gdzie iść, ale w sumie może przesadzam. Tam dostaliśmy 4 łodzie podwodne z rakietami, które, że tak powiem, robiły pożogę w szeregach przeciwnika, więc nie powinienem tak naprawdę narzekać. No dobra, jeśli chodzi o ten odcinek, no to myślę, że to będzie już wszystko i będzie na tyle.
Reinforcements have arrived.
My natomiast sobie następny odcinek zagramy oczywiście w następnym odcinku, a teraz sobie sprawdzimy jeszcze galerię dodatków, galeria tła, rakieta V2 z Red Alert. No, tak by to wyglądało. Dobra. Serdeczne dzięki za kolejny odcinek. Zapraszam oczywiście na następny. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.